Cześć, witam was, to jest Minecraft. I są tabliczki, zrobiłem tabliczki i mamy zadanie: zrób żelazne, diamentowe narzędzia. Zabij 5 krów, 5 owieczek. Owieczek. Zrób hodowlę kurczaków. Reszta zadań po skończeniu tych obecnych. Tu jeszcze mamy zrób 5 chlebów, generator kobla, zjedz oko pająka i zrób gigantyczną wieżę ze stone'a. Na początku to może zajął się... Czym się zająć na początek? Oj. Oj. Kurczę, jak mam stąd wyjść teraz? Ktoś mi powie? Oj. Czekajcie chwilę. Dobrze, wróciłem do normalności, jakim jest Game Mode 0. No to idziemy ściąć najpierw to jedno drzewo. O, kwiatki. Czy tu się robi śnieg? Czy to... Dobra, mamy pierwsze drzewo. O ja, ta muzyka w Minecrafcie. Dobra, chyba tak wystarczy. Okej. Wypadną sadzonki, czy nie? Jak ja biję drzewo, to one wypadną, czy nie? Bo nie wiem do końca. Pozbierajmy tutaj jeszcze. Zobaczymy, jak się będzie tutaj żyło. Nie chciało mi się... Znaczy nie chciało. Już nie mogłem zrobić wszystkich tabliczek, to jest, powiem wam, teraz 9 rano, wstałem o 5 i chciałem zrobić to o 5, ale miałem jeszcze gorszy głos niż teraz, także nagrywam. O, jest jabłko, jest jabłko. Aha, i jeszcze mamy zadanie, jabłko mamy znaleźć i mamy zrobić łóżko. Ale ja bym prosił o sadzonkę, bo tak z tymi 6 drzewkami to słabo będzie z drewnem.
Jest sadzonka! Jupi, jej. Tu wyrośniesz, a ty tu. Chyba wyrosną. O, tutaj coś jest. Okej, tu jest jeszcze jedna. Wrócę tu za chwilę. Tu będzie chyba nasze pierwsze. Nie, nie, tu nie będzie nasze mieszkanie. Bo tutaj źle tabliczki mi się kojarzą. To jest drewno? Nie, to jest skrzynia, w której nic nie ma. Ogólnie to nic nie dostajemy na start, także jesteśmy zdani na siebie. Tylko nie wiem, gdzie by to mieszkanie zrobić, bo zaraz będzie się ciemno robiło. Kurczę. Może tam na dole. Nie, nie, bo to daleko będzie trochę. Dobra, tu będzie takie pierwsze mieszkanie. Będziemy mieszkali w wielkiej kupie dirta. <laughs> Jeszcze możliwe, jak się uda znaleźć mob spawner, to będzie dobrze. Dobra. Przy okazji popatrzymy, jak itemy wyglądają, gdyż one chyba wyglądają świetnie. Tak wygląda craft box. Tutaj mamy piłę. Dobra, zrobimy sobie drzwi. Chociaż nie wiem, czy drzwi się opłaca teraz. Ale i tak już zrobiłem, także... Wow. <laughs> Nie, tak nie może być. Kurczę, już jest ciemno. O tak. Pochodni nie mam, stone'a nie mam, no to czarno to widzę. Bo robimy sobie narzędzia. Okej, mamy miecz. <laughs> Patrzcie, jak miecz wygląda, drewniany. Maczuga. <laughs> Jeszcze chciałem zrobić łopatę.
<laughs> Świetnie wyglądają. Mamy tutaj jeszcze mięso zombiaka. Znaczy to zgniłe chyba mięso, nie? Kurczę, nic tu nie widzę. Ciemność. O, jest stone. Mamy stone'a. Oj, ciemność. Zobaczymy, te drzewka teraz nie wyrosną, tak? Dobra, ale posadzimy jeszcze jedno. Tylko gdzie? Tu, o tu, o tu. Dobra, tu. Niech będzie. I rosnąć mi, rosnąć. Ale patrzcie, gramy na normalu. No i gdzie mamy te moby? Muszę jakoś zaznaczyć sobie to wejście, bo zgubię je potem. Pójdę wykopać tego stone'a. Okej, mamy już dużo stone'a chyba. Jak gdzieś wpadnę, to nie moja wina. O, coś jest. Wow, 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 wow. I dobrze. Widzieliście? <laughs> Wypadł przez ten. Można tam spaść sobie ładnie. Oj, oj, aha. Dobra, zjemy to mięsko. Dobra. Skąd ja miałem w ogóle to mięso? Ale przedtem były zombiaki, pamiętacie? W pierwszym odcinku zombiaki były, a teraz? Dawać mi moje zombiaki. <laughs> Dobra, spróbuję zejść tam na dół. Tak. I znaleźć coś pożytecznego. Może gdzieś są jakieś ukryte skrzynie, chociaż nie pisało tam. Ale może... O. To mi wygląda jak jaskinia zrobiona przez człowieka. <coughs> Dobra, no to skopiemy ją. Potrzebuję teraz strasznie tego stone'a, bo bez tego stone'a to kijowo będzie.
Dobra. Spróbujemy teraz wrócić do naszego mieszkania. Tutaj, dobra. Trzeba iść tu, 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 tu. Tu, w górę, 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 w górę. I tutaj jest mieszkanie? Nie, jeszcze nie tu. No tu będzie, o tu jest, tu jest, tu jest. Ha! Jest. Dobra. Zrobimy piecyk. O, jest ktoś. Przydałyby mi się twoje kości, wiesz? O. Strzała. Ale kości nie ma. Szkoda. Dobra, zrobimy sobie tutaj coś, żeby było nam jasno. Znaczy mam nadzieję, że będzie jasno. Okej, damy kobla i damy patyka. Jest! Jasno. Już? <laughs> Nie. Dobra, teraz damy to. I to masz. Mam nadzieję, że te drzewa wyrosną, bo jak na razie pozbyłem się wszelkiego drewna, jakie miałem, także... <laughs> Patrz, ile mam życia. Pół serduszka. Kurczę. No i się skończyło. Strasznie szybko. Mamy 3 stone'a. 19. Jest już dzień? Dawać mi dzień, ale chyba już się przyjaśnia. Świetnie. Gdzie ja się zrespiłem? Kurczę. Szybko trzeba łóżko załatwić, bo będę się tutaj respił. Czyli mamy jedną śmierć. Nie jest źle. Nie jest źle. Zawsze mogło być gorzej. Okej. Może moje rzeczy nie wypadły. Mam nadzieję. Hop. Hop, hop. O, tego brakowało. Ale patrzcie, jak fajnie się rozbija. Wow! Wow! God! Co to jest? Co to było? Kurczę, straciłem chyba stone'a. Musimy to połączyć, bo jak nie połączymy, to będzie źle.
<clears throat> Jak on tu wybuchł? O, jakiś podręcznik, to chyba do szkoły. Do szkoły! Spadaj! Dobra. Dawać mi ten dzień. Wyrosły czy nie? Bo to w nocy nie wyrastają, a... Kurczę, strasznie długa ta noc. Kwiatka sobie posadzimy przed wejściem. Ha, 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 zaszpanujemy. Ha! Od razu widać, że dom. Albo jak grób. Dobra, ale szkoda, bo straciłem tego kobla. Ale mam narzędzia, mam to coś. Mam skrzynię, o, mamy skrzynię. Dobra, mogę tu powkładać to, co nie jest mi teraz potrzebne. Tabliczkę mam nawet. O, chyba się przejaśnia. Dobra, teraz idziemy ostrożnie. Potem, jak już się rozwinę tutaj, strasznie tak, z rzeczami wszystkimi, to tu chyba porobimy schody, drabinki i wszystko. Ale teraz to ja chcę przebadać tamtą jaskinię, co znaleźliśmy. To idziemy do niej. Hopa, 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 hopa. Dobra. O kurczę, kilo cienki. Aj. Aj. Gdzie ta jaskinia była? O, tu jest, dobra. Patrzcie, co jest. Węgiel? Nie, to cobblestone. Nie. Co tu jest? Nie to chyba. Kurczę, o nie, ja stąd uciekam. Ta muzyka. Dawać mi węgiel, dawać węgiel. Jak ja mam tam wejść, kiedy tam jest tak ciemno? Potrzebuję dużo drewna. Potrzebuję drewna, żeby zrobić sobie ten węgiel drzewny. No, szybko, szybko.
No. No. Drewno, drewno, rośnij, rośnij. Co mam zrobić, żebyś rosło? Co mam zrobić? No! Rośnij! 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 Bo cię uderzę macz. O! Nie urośniesz teraz. Ale jak jest... O! Mamy pana! Może da nam kości. Kopanie, chodź tu, chodź tu. Chodź. Nie giń. Okej. Wypadły kości? Kurczę, po co mi te strzały? Kolejny. Co wy tak wybuchacie? O! Dobra. Na górę, na górę, na górę, na górę, na górę, na górę. I wyrośnijcie, proszę cię. Wyrośnijcie, no. Rośnij, rośnij. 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 Ty też rośnij. Dobra, kolejne strzały. Mogłem przedtem zrobić węgiel drzewny. Tak sobie właśnie teraz przypomniałem. Dobra. Tak przy okazji, przy tym odcinku powiem wszystkim, że dziękuję wam za subskrypcję, gdyż mam ich już 491. Także dzięki. Ja się tam cieszę, wy też się chyba cieszycie. O, uwaga. Uwaga, uwaga, uwaga. O, dobra, idziemy, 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 idziemy. No i wy coś pewnie tu widzicie, ale ja nic tutaj nie widzę, bo na nagraniu zawsze jest tak jaśniej. Naprawdę kopię na ślepo. O, tutaj coś. O, jest coś tutaj. O, tutaj coś jest. O! Czyli wiem, jak już będę robił te potworki, znaczy zwierzęta. Jak na razie tych jajc nie będę używał. Gdyż muszę... O, tutaj coś jest. Co to jest? Co to jest? To jest żelazo. Jak stąd mam teraz wyjść?
O, niedobrze. Chyba tu utknąłem. <laughs> Ale czekajcie. O, tutaj coś jest. Tu. Tutaj nie. Tu, tu. O, jest. Widzę światełko. Szybko, szybko. Uciekamy stąd. Uciekamy. Yeah. Dalej leje. No to drzewka, proszę was, może teraz. Te jajca użyję dopiero wtedy, kiedy ogrodzę już sobie i przygotuję wszystko, aby mógł je rozmnażać, bo będę miał tylko dwie, tak? Czyli rozmnażanie tutaj to będzie... Drzewko! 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 Naprawdę! Wyrosło, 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 wyrosło. Biegniemy do niego. No. Szybko! Ścinać je! Ścinać, ścinać! Nigdy nie sądziłem, że będę tak za drzewkiem biegał. Okej. Dobra. Skoczę zaraz do domku. Czy w moim domku są zombiaki? A. Jak się to robiło, tak? Na odwrót? Dobra. Wypadło coś? Coś mnie bije. Głód. No nie. To idę odłożyć rzeczy, bo mnie może zabić. Ale patrzcie, jak mamy jasno. Kurczę. O, już, o, bije mnie dalej. O, już mnie nie bije. Ale będziemy mieli pochodnie. Kurczę, muszę zostawić drewno. Raz, dwa. A już więcej nie mogę, tak? Chowamy to. O, fajnie wyglądają pochodnie. Dobra, i tym miłym akcentem, że mamy pochodnie, skończę dzisiejszy odcinek, także mam nadzieję, że wam się podobał. Zapraszam was do kolejnego i cześć, trzymajcie się. To był Minecraft. Cześć!